Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsuu, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Terrarię Hardcore. Za chwilę będzie noc i ubijemy sobie po raz kolejny Eye of Cthulhu dla kasy. No i zobaczymy, czy wtedy będziemy mogli kupić sobie mini sharka, tak z ciekawości. No ale nim do tego przystąpimy, chciałbym porobić sobie kilka rzeczy właśnie z dżungli. Między innymi chciałbym sobie zrobić Blade of Grass, który wreszcie możemy stworzyć. No, Blade of Grass, proszę bardzo. Super. A jaki bonus? Zaraz sobie sprawdzę. To na razie wywalę. Zwykły, dobra. I Ivy Whip. Super. No. Mam bardzo fajne przedmioty teraz. No i kolejna sprawa, statuetki. Tu były statuetki. Przydałoby się jeszcze domki porobić tutaj, tak wiecie. Ale ja dzisiaj po Eye of Cthulhu chciałbym zobaczyć sobie Crimson, pozwiedzać właśnie i tak dalej. Czy już dałbym tam radę właśnie sobie chodzić? Tego chciałbym tam dowieść. No i co jeszcze tutaj? Szkoda, że nie mam tego Corruption, bo bym sobie połączył Band of Regeneration z tym, z Mana Regeneration. Szkoda, dobra, trudno. Statua z chesta sobie tutaj postawię. No to może mi się jeszcze ewentualnie przydać, to na pewno nie. Sporsy nie, Crimson nie. Gills teraz też nie. Cóż, platynę można wytopić, mało tego i tak jest. No i cóż, będziemy bili za chwilę. Spelunkery w ogóle jeszcze mam. To jak będę potrzebował na przykład jakiejś rudy, to mogę sobie łyknąć tam. Dobra, ludzie, postawię sobie tutaj ognisko. Wiem, że jeszcze z domku tam mam ognisko, ale proszę bardzo, ognisko. I teraz ludzie, proszę bardzo. Zatruję go sobie, co by mu zadawało. Czemu go nie zatruwa? Po jakimś czasie może. Dobra. Nie zatruwa go, dziwne. Może jest odporny? Albo za którymś razem zatruje. No, zatruwa, dobra, super. Ale my będziemy się właśnie skupiali na naszym boomsticku, bo to będzie teraz najbardziej opłacalne. Dobra, bijemy. No chodź tu, cwaniaku.
Będziesz mi jeszcze NPC zabijał. No, już mi dotknąłeś Arms Dealera. No, proszę bardzo, tak to się załatwia. 2 goldy wyleciały. Chciałem zobaczyć, czy jeszcze coś nie wyleciało, ale dobra. Ach, i zobaczymy teraz sobie, wytopimy. No i ile bym dostał teoretycznie z tych 44 chyba sztabek. Gdzie to było jeszcze? Ile bym za to dostał? Jeszcze ile mam skrzyni? 22 sztabki, a za 44 dostałbym 17 golda. No to co? To powinno by mi starczyć. Ale czy na pewno wszystkie sprzedawać? Może tyle, żeby mi idealnie starczyło. Ile mam tam? 22? No coś koło tego. Dobra. Bum. 32 sztabki. Ktoś może powiedzieć, że robię teraz głupotę, ale nie. Ja wolę tego mini sharka, bo mini shark mi się przyda. Zbroję jednak i tak, i tak będę miał. Jakoś uda mi się ją zdobyć. Tyle powiem. Teraz idę po mini sharka, mimo że mam boomsticka, mini shark będzie OP na przykład na naszego Skeletrona i na przykład na Queen Bee. W ogóle gdzie jest? Dobra, mam. I mini shark, ludzie. Super, mamy mini sharka. I co właśnie będziemy robić? Tak, obiecałem, idziemy na Crimson, żeby sobie tam pozwiedzać, pochodzić. I właśnie szkoda, że driady nie wprowadziłem. Jeśli się uda, to może, nie wiem, ubijemy z dwa orby? Uda mi się? Zobaczymy. Albo od razu zrobię sobie przywoływaczkę tego naszego Brain of Cthulhu i na powierzchni zrobię sobie jakąś platformę i może nam się uda ubić w następnych odcinkach. To trzeba właśnie wypróbować, ludziska, bo nie wiadomo, czy ja w tej dziurze dam radę go pokonać. Dobra, ja chciałem. Cóż ja chciałem? Młotek mam. Bomby. Bomby chciałem. Dynamity, o. Dobra. I zobaczymy, jak to tam pójdzie. Mam nadzieję, że pójdzie mi to dobrze. Jeśli zginę, to będzie źle. <laughs> Nie no. Raczej mamy takie już OP przedmioty, defensa też mam niemało, więc powinno być spoko. Spoko luz. Ja jestem OP graczem, więc powinno mi się udać. Lecimy. Hops, hops. Tutaj tak, o, przyciągać się, proszę bardzo. O, gwiazdkę mam. 5 gwiazdek, tworzę kolejną gwiazdkę many. 4 mam już, super.
Przyciągnę się do kilku obiektów. Proszę bardzo. O, jest Crimera. Dawaj, krąg, kręgosłupie. Tutaj może być... O, show spikesy. A ja mam o, mogę połączyć, fajnie. Super. O to chodziło. Teraz to dajemy radę, ludzie. Teraz to nalajcie. Pająk, idź sobie. W ogóle to Crimson tu u mnie jest takie małe. Naprawdę. Tylko po jednej stronie jest. No plus jest taki, że nie będzie mi się rozszerzać, ale jeśli się wygeneruje jeszcze Crimson, to będzie źle. Na razie jest takie małe i tylko po jednej stronie. Dobra. I idziemy. Zobaczymy, jak to tam działa. Kurde, nie mam nic takiego do oświetlania. Musiałbym glowsticki rzucać. A to jest męczące. O! Lol, co to za... Jakie to jest dziwne. Dwa w jednym, poważnie. Nie. Głupio mi się to wygenerowało. Patrzcie, na krzyż! Na krzyż się wygenerowały. Ja pierdzielę. Jaki ja mam dziwny świat. Zawsze mam jakiś dziwny świat. Dobra, mam 7 już kręgów. Kręgosłupa. No i jeszcze dżungla tam jest, ja pierdzielę. Skisłem po prostu, jak to widzę. No i kolejny krzyż. Life Crystal, lol. Okej, wezmę sobie. Nie ma sprawy, dziękuję. 260 HP. Super. Dobra, lecimy. Jest kolejny Life Crystal, ja pierdzielę. W takim tempie to ja będę miał 400 AP. Co to za dziwne, że jest... Co to... Nie no, dobra, nie dość, że nie jest w dziurze, to jest w wodzie. To jeszcze jest ucięte, nie? Okej. Ubiję. Undertaker, no dobra, akurat Undertakera nie chciałem. Ja chciałbym tego forka, ludzie. Bo fork jest bardzo dobry na Brain of Cthulhu. I jeszcze oprócz tego chciałbym jeszcze Crimson Rod, ale jeden z tych przedmiotów powinien mi wypaść. Znaczy chciałbym, żeby mi wypadł. Panic Necklace, no najgorsze co mogło wypaść. Kurde! Więcej nie rozwalam, bo pojawi się nasz mózg. A ja chciałbym, ludziska, zebrać sobie trochę kręgów, żeby w razie czego mieć i porozglądam się tutaj, jak to wygląda. Z tego co widzę, krzyżuje się to w jedno dziwne pomieszczenie. Mam nadzieję, że będzie tu dużo tych serduszek. Jeśli nie, to będzie kiepsko.
O! Kolejny life crystal. Tyle fajnie. Dobra, life crystal. I już mam 300 HP. Ludzie, jak to szybko idzie. Panic Necklace na razie dam tutaj. No. Naprawdę szybko idzie. 11 mam kręgów. Dobra, do góry. Może tu będzie jeszcze jakiś life crystal, coś. Ale bardzo dziwne nam się to wygenerowało. Kurde. Dobra. Czemu vertebrae mi nie wylatuje? Nie wiem. A tam co jest? Uff, dziwne to wszystko. Dobra. Okej, vertebrae 12. Super. 13. I zaraz będziemy mieli przywoływaczkę. Jak jeszcze... O, jest ochotnik. I proszę bardzo, mamy przywoływaczkę. Super. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do zobaczenia, no i cześć!